Witamy wszystkich hodowców. Znajdujemy się na W G Super Gołąb. Ubieramy właśnie pierwszą partię gołębi, która została przywieziona z trasy Łódź, Wrocław, Nowa Sól. Tych gołębi przyszło do nas ponad sześćdziesiąt. Jesteśmy akurat w trakcie wpisywania ich tutaj i wprowadzania na gołębnik. Możecie zobaczyć, część gołębi jest puszczona. Jak widać, gołębie dobrze się czują. Niektóre już zaczynają jeść. Z tego miejsca też chciałbym tutaj podziękować dla Roberta Lecha. Bardzo duży pakiet gołębi przeznaczył na nasz wspólny gołębnik. Z tego, co, mu, co nam mówi, daje tylko u nas na wspólny gołębnik, jeśli chodzi o Polskę, z tego względu, że ma bardzo duże do nas zaufanie, zna nas osobiście i, no i z tego powodu bardzo się cieszymy. Także jeszcze raz możemy zobaczyć te gołąbki, jak, jak wyglądają. Jak wcześniej też wspominałem, my będziemy starali się, jeżeli to poczta nie wznowi wysyłek, około dwudziestego zrobić objazd po Polsce, zebrać część gołębi. Z nami współpracuje W G Małopolska, także W G Warmia. Staramy się razem sobie pomagać nawzajem i zbieramy te gołąbki. Jeżeli macie jakieś zapytania, to też bardzo proszę tutaj o, o telefon do mnie, który jest na stronie. Również jeżeli byście chcieli gołębie przekazać na W G Warmia czy W G Małopolska, te gołębie, które my możemy chętnie je też zabrać po drodze i dostarczyć. I to już mam nadzieję, że to będzie działało w drugą stronę. Tam też możecie dostarczać gołębie, które mają być na naszym gołębniku i my je stamtąd w jak najkrótszym czasie przetransportujemy. Także to tyle, jeśli chodzi o, o naszą relację. Zapraszam do śledzenia naszej strony W G SuperGolab. Pozdrawiam wszystkich hodowców, życzę spokojnych i zdrowych świąt.